Niezależna Polska T V.
W W W kropka N P T V kropka P L.
Nie wiadomo, o co chodzi. Dzień dobry.
Dobry. Dobry. Jesteśmy w Kaliszu na takim miejscu, które się nazywa Rozmarek.
A tak naprawdę nazywało się Rosenmarkt, czyli różany plac handlowy.
Dobra, jak się nazywało, tak się nazywało. Kalisz to jest polskie miasto. Nikt nie ma wątpliwości, ale po co my tu jesteśmy?
No właśnie, po co my tu jesteśmy?
Ja wam powiem, kochani.
Ale dlaczego my tu jesteśmy, jakby powiedział Maciej Poręba?
Yy, tak, więc my wam powiemy.
Mówmy.
Wyobraźcie sobie, że dzisiaj mamy trzynastego sierpnia.
Czyli już za trzy dni.
szesnastego sierpnia
Już za trzy dni, za trzy, trzy, będzie tutaj okrągłe rocznicy, obchody, odchody będą.
za dni trzy y, będą... Y, be, <laughs> czekaj. Słuchajcie, uwa- uważajcie, uważajcie, uważajcie. Działacze, działacze, multikulti, ci, którzy się nie chcą zgodzić na rzeczywistość, jaka ona jest, utęsknieni. Nie, nie śpiewaj tego, bo pomyślą, że śpiewasz na poważnie. I możemy być o to podejrzani.
Ale widać, że ja śpiewam bardzo niepoważnie.
Nie, nie, no ale za dobrze śpiewasz. Słuchajcie Państwo. Yy, będą tutaj huczne odchody siedemset pięćdziesiątej ósmej rocznicy yy, nie, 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 nadania, nadania statutu kaliskiego Żydom.
Rocznicy podpisania fałszywego uznania nadania. Czyli nadania y, przywilejów stawiających ich ponad Polaków, wprawiających w zakłopotanie wielu naszych rodaków.
Tak. Yy, przy, znaczy tak, te, przy, te przywileje nie wiemy do końca, jakie były, które dostali od pobożnego, bo oni sfałszowali ten dokument, co udowodnił Romuald Hube, opierając się na śledztwie króla Jagiellończyka i biskupa Oleśnickiego.
Tak. Oraz na analizie tekstów y, również kancelaryjnych.
Tak. Romuald Hube, profesor, twórca polskiego prawa karnego w dziewiętnastym wieku udowodnił to bezdyskusyjnie, bo, pra- bo oni też nie zaprzeczają, ci, którzy to będą odchodzić, te obchody, że tekst jest sfałsz-, tekst jest, yy, nie zachował się, oryginał się nie zachował, więc, więc Żydzi napisali, co chcieli, bo jak to napisał pewien profesor Uniwersytetu Warszawskiego, te statuty kaliskie, które przetrwały do nas, są dowodem żydowskiej hucpy i polskiego frajerstwa.
Fałszywy. Spalił się.
Więc nas nie będzie szesnastego Tutaj na rynku, żeby...
Ale wiemy, że wy będziecie.
Ale kto, kto, tak, kto nie może, ten nie musi, a kto może, ten powinien zaznaczyć swoją obecność, bo wiecie, ta siedemset pięćdziesiąta ósma rocznica nadania statutu...
Dziękujemy. Ten musi. Nie można ok- okrągłych rocznic opuszczać.
Nie, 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 bo wiecie Państwo, nie, nikt nie odchodził, czy nie obchodził siedemset pięćdziesiątej siódmej, ani siedemset pięćdziesiątej szóstej,
No. Tak. A nie siedemset pięćdziesiątej dziewiątej.
ani, nie, to nie, <laughs> ale siedemset pięćdziesiątą ósmą to i owszem, to i owszem. Huczne będą. O, u, u, tak, ta fundacja, która robi te odchody, czy obchody?
Czujesz?
Jeszcze nie. Yy,
Ale powąchaj.
nazywa się...
Nie czujesz?
Nie! Nazywa się Nareszcie Razem.
Ale ja nie mówię o odchodach.
O czym?
Ja nie mówię o odchodach. Powąchaj dobrze.
Róża czy czosnek?
Spalenizna.
Może. W każdym razie, proszę Państwa, jaja jak berety.
Ktoś chyba zostawił kiełbaski.
Ja, proszę Państwa, jaja jak berety zaklinają Polaków, że ten statut to dopiero Polaków tak uszlachetnił, że im tak dobrze zrobił. Aj, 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 jak to oni mówią? Aj, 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 jak im dobrze zrobił, że to było najpiękniejsze, co się w historii Polski stało.
Ajejaj.
Te ich fałszerstwo, a potem te, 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 te ryciny tego artysty Szyka oferowane, oferowane Piłsudskiemu w tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym roku, które dodatkowo mają udowodnić, że to czysta prawda.
Szyka, Artura.
Że, wiecie, ten pierwszy punkt statutu, że jeżeli Żyd posądzony będzie o kradzież, o przestępstwo, Żyd zwykłą przysięgą się yy, wykręci.
Tak. A chrześcijanin jak chce przeciwko Żydowi, to musi mieć Żyda na świadka.
A chrześcijanin... Tak. No więc, wiecie, od, odsyłam, odsyłam do statutów, poczytajcie sobie, zobaczcie sobie.
I tak obrzydzają nam życie.
Ale, wiecie, jest pewien problem.
Zapoznajcie się.
Myśmy te statuty spalili. Ich nie ma.
Statut.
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 My spaliliśmy ten statut, ich nie ma. Nie ma tego. Myśmy to spalili, mamy na to dowody na filmie. Przed sądem będziemy za to stali.
Prokurator nawet ma dowód na to.
Tak, żeśmy to spalili. Więc, więc co oni sobie tutaj będą robić, jak się będą tutaj bawić, jak się będą wzajemnie hipnotyzować, jak się będą przekonywać, że to, to takie było cudne takie coś, a ten punkt trzeci to taki piękny. Albo na przykład taki punkt, że, że jeśli chrześcijanin da Żydowi coś pod zastaw, bo ten statut, ten statut mówił o lichwie, o lichwie, yy, dał coś pod zastaw i yy, nie zdążył chrześcijanin odebrać w określonym czasie, to już tego nigdy nie odbierze. Albo na przykład, że jak Żyd powie, że, że mu skradziono, to chrześcijanin już nic nie może.
Tak.
No.
I w ogóle e, chrześcijanin miał obowiązek W nocy tak. bronić Żyda sąsiada swego Pod poważną karą.
Tak, miał obowiązek. Pod poważną karą.
Tak.
A jeżeli na przykład, słuchajcie, chrześcijanin zabił chrześcijanina, no bywało, bywało, normalnie, tak, średniowiecze, wczesne średniowiecze.
No to ponosił słuszną karę.
tak, Ścinali, wieszali, łamali kołem, ale tylko jego. Ale jeżeli chrześcijanin zabił Żyda, to proszę Państwa, mało, że tego chrześcijanina zabijano, konfiskowano majątek chrześcijan. Tak był, tak w tym statucie sobie napisali. Czy to było realizowane, nie wiem, ale wiecie, oni nam pokazują, że jak to powiedział Schudrich, że łobuzy spaliły statut i one nie, one nie, nie dadzą nas podzielić. Jakie podzielić, Schudrich? Od kiedy to my kurwa razem byliśmy?
A jak tutaj był naciągany pęcherz kłamstwa, to...
<laughs> Pełny był pęcherz.
Yy, Pe, pęcherz.
Pełny pęcherz kłamstwa.
Pęcherz był pełen kłamstwa.
Myśmy go przekuli, tak.
tak, tak. To y, jeden taki, co chce wasz hajs, też był zachwycony, że tutaj ma taką ładną czerwoną książkę.
Aha. A. Tak, więc słuchajcie, jeszcze raz powtórzę. szesnastego sierpnia o godzinie osiemnastej, tak, tu w Kaliszu.
Na skwerze Rozmarek, tak. Czyli Rosenmarkt.
Będą zaklinać rzeczywistość. Mówiąc krótko, będą się wam starali udowodnić, że fałszerstwo, kłamstwo to jest najpiękniejszą rzeczą, jaką się mogła Polakom przytrafić. I to tyle. My tutaj jesteśmy, dalej dajemy świadectwo, że to jest oszustwo, że te wszystkie, że te wszystkie partajtagi i te wszystkie, yy, te wszystkie tańce, swawole nie mają sensu, bo prawda jest jedna.
Swawole.
Prawda jest jedna. Prawda jest jedna. Polska dla Polaków. Polak w Polsce gospodarzem.
Tu jest Polska.
Tak jest. Tu jest Polska.
A nie Polin.
A nie Polin. Dziękuję. To, no, tu jest Polska,
Polska, a nie Polin. Tu jest Polska, a nie Polin.
No i jeszcze, żeby tradycji stało się zadość.
Śmierć wrogom ojczyzny. Śmierć, śmierć, śmierć.
Śmierć wrogom Polski.
Śmierć, śmierć, śmierć. Śmierć wrogom Polaków. Śmierć, śmierć, śmierć.
Problem ma, kto się wrogiem czuje.
Kto się da, ten problem ma.
<laughs>
Moglibyśmy poskandować, ale nie dla wszystkich to uszu przeznaczone.
Jak my lubimy ich wkurwiać. Nie, nie, nie nudź tego. Nie, nie. To to dom, to tom, to tom, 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 to rom, to to tom, to to tom, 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 to to tom, to to tom, to to tom, to to
Bum, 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 bum.
Dobra. Do widzenia. Czołem.
A, jeszcze zrobimy.
Jesteśmy jagódki, czarne jagódki, mieczka mamy czarne, buźki
Bo szkoda czasu.
Dobra.
granatowe, a sukienki są zielone i seledynowe.
O, poczekaj.
A kiedy dzień nadchodzi,
Kurwa.
Nic nie ruszamy.
dzień nadchodzi, idziemy na jagody, na jagody.
Słabe połączenie. Mogło się z Wi-Fi.
Czarne serca, czarne serca, biją nam radośnie, bum tarara bum.
Dobra. Zaskoczyło.
Takie zamieszanie było, bo tu ślub będzie.
Tak. No i tu jeszcze taka tablica, słuchajcie, mamy z tym kłopot.
Tak.
Tu jest, tutaj się kamieniarz chyba popił trochę i nie idzie tego rozczytać.
Tu nie przeczytamy. Tak. Tak. Tu jest w języku wrogów, to też nie przeczytamy, ale tu jest po polsku. O. W tym miejscu znajdowała się wielka synagoga.
Znajdywały się wielka synagoga i Beit Midrasz zbezczeszczone i zburzone przez niemieckich okupantów.
To nie czytamy, bo nie potrafimy. I zburzone przez niemieckich okupantów. Pamięci ponad
trzydziestu tysięcy Żydów.
stu tysięcy Żydów z Kalisza i okolic zamordowanych w latach drugiej wojny. Dobra, to ten napis na dole.
Wiecie, z czym mamy problem?
Mamy problem, bo tak, mamy problem taki, że boimy się, że Niemcy nam wystawią rachunek za zburzenie tej synagogi. Nie śmiejcie się. Nie takie rzeczy już w życiu przeżywałem, że nam wyślą rachunek, że na zburzenie synagogi tyle i tyle materiałów wybuchowych poszło, tyle i tyle godzin pracy i że musi...
A my nie chcemy płacić.
A my nie, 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 my absolutnie. W ogóle nas to nie ucieszy. Mm. Nie? Nie. Także nie wystawiajcie nam rachunku. Mm. Mm.
Nie, nie.
Mm. Mm. Dobra.
Niezależna Polska T V.
W W W kropka N P T V kropka P L.